Środa, czwartek, na na na. I tak dalej, na na na.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Tasty Planet dwa tryb kooperacji. Jak zawsze wchodzimy w Two Players, Casual i wbijamy w Chinatown.
Chiny.
Ryż! Wiesz, że my mamy milimetry?
Uuu. Sześć milimetrów. Prawie siedem.
No to, to rekord jest. Wow!
Ale co to jest? Woda cukrowa? Nie, to jakieś...
Gdzie?
A nie, to są płatki liści.
Rusz jak już. A pa, ja potem jeżdżę.
Albo... Nie też mówię. Po niektórych rzeczach w Egipcie też się można było, zauważyłem.
Aha. A co jestem ty, Chińczyk, że ja będę tak y, ten żel wpieprzał? Żel.
<laughs> Ryż.
Ty, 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 ty też widzisz shurikeny, obrywasz od nich.
Shurikeny. Nie wiedziałem.
Trochę przyciszę, bo odgłosiłem na balladę Najmana. Chodź!
Shuriken.
Ja zjadłem shurikena.
Ja też. O. Shuriken są smaczne.
Wow!
Ho!
Szabla. Synek, nie ma takiego szablowania. Co ty?
Większy jestem.
Czekaj, daj zjeść! Mm. No weź, no nawet nie zostawisz, to walczę z samurajem większy. No weź, nawet nie zostawisz najmniejszej rzeczy. No tak, to, to na pewno zjem. Mogłem zjeść wtedy y, ten miecz, ale ty mi nie chciałeś zostawić. Nie lubię cię. Coś czuję, że sam koniec będzie miał najwięcej ryżu.
No.
Miami, miam, słyszałeś?
E, pewnie tutaj będzie e, tygrysy wyjdzie e, i ryż będą mu dawać.
No, tygrys, ry tygrys ryżowy, no.
Zamiast ryb. <laughs>
Pa, no to jest tygrys ryżowy. Popatrz, jak wpieprza te ryży. On jest roślinożerny, nie bój się. Ty jesteś tylko roślinożernym glutem. Jesteś rośliną. Jestem większy. Dlatego z- gram na zwłokę, żeby zjeść tego szczura, co tam stał! Wpadła! Yy, wait, what? Ja chcę zjeść szczura na koniec.
Eee.
Wpadła. Ten, tu, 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 tu ci każę, tu ci każę. Nie, tu ci każę.
Ale tam
I co mnie to? Wal się! Nie, tu ci każę, tu ci każę, tu ci każę.
Jest!
Nie no.
Umpa, umpa, umpa.
czterysta trzydzieści dziewięć.
Dwa? To ktoś zjadł pierwszy.
No, ja.
O ty. Ninja!
A, ninja są mniam.
Dobrze, że nie, ni, dobrze, że nie Roman Ninja. Zobaczysz, że oni wychodzą z tego drzewa?
Ha? I rzucają shurikenami. Może jak zjemy drzewo, to wyskoczy nam, że zjedliśmy ze sto ninj.
<laughs> Ta no. To nie jest gra typu y, mini ninjas. <laughs> Dlatego ja czyham przy tym drzewku. Ej.
Co? O, żule. Ale
Czy oni na tym drzewie naprawdę nie mają co robić? <laughs> Nie mają co robić.
ciekawe, ilu ich tam
No zgadnij, co robią tam.
gniją.
No niesko- nieskończoność, bo cały czas się rozmnażają.
Rozmnażają.
<laughs> No mówię, że nie mają co robić, no. Nie skumałeś?
Nie. Ja bym pojechał.
Dziwi mnie jedno, skoro ja mam jeden metr, to dlaczego ja zjadam yy, yy, ile on może mieć metrów?
E, e, powiedzmy tak z metr osiemdziesiąt.
No, no to po co ja go zjadam, jak on jest większy?
Najwięcej ninj.
Samuraj Shank!
Tyk.
Lubię shurikeny.
Ja też. Nie wiem, co jest, ale ja wiem, ale to nie zjadłem. O, ty też to zjadłeś coś.
No to była statua. O! Ła, depczą nas! <laughs> Ciebie kopię jak piłkę! Podaj, podaj! Podanie!
Podaj to siła.
Podaj do mnie, żulu! Hangar! Zjadam ci miecz! Kopnij go, kopnij go w mordę.
On mnie kopie.
No właśnie to mówię, no do niego mówię, przecież nie do ciebie. Jeszcze kopnij go właśnie, z kopyta, z kopyta!
Nie dam.
Chodź tu, ja jestem wyższy. Nie dam się, ludzie niech sobie myślą.
<laughs>
Teraz ja was pokopię, żale.
Ha, ja ich też.
Daj się z nim tłuczę. Znowu drzewo, znowu drzewo ninjów. A ci też, ci też mają y, pełno ryb, tylko te ci mają białe, a tam ci mieli czerwone. Nie?
E, drzewo e, ninjów się rozmnażają.
Ten teraz.
No.
Ten tyłek!
Ty, został nam jeszcze jeden odcinek i jak je wszystkie wgram, to zabieramy się za Lego, nie?
No.
Nie wiedziałem, że to pójdzie nam w dwa dni wszystko.
No.
Nie, dzisiaj już nie zdążymy nagrać ostatniego.
To tydzień.
Mhm, to w trzy dni. Ale jutro nie przyjdziesz. To w, w tydzień. <laughs> Dobra, jak coś to w, za tydzień przyjdziesz, to pogramy, nie? Przejdziemy to i może zaczniemy już nawet Lego. Ale nie, tak, zdążę wgrać te. Jakby w piątek przyszedł, to w sobotę możemy zacząć Lego. Bo przez tydzień będę te wgrywał. Czego najwięcej? osiemdziesiąt statuek. czterdzieści sześć drzewek? Drzewek rozmnażających się ninży.
O?
Yy. Dobra, yy. Zaraz włączymy następne. Statuę, statuę, czytać nie umiem statuę.
Nie, nie. Mogłoby ich być tu więcej.
To nie jest drzewo rozmnażające się statuę.
Ach.
Nie widzisz, że te żołnierze nas otoczyli?
Widzę.
Te żołnierze statuę?
Daj im buziaczka.
No każdemu, każdego przytulam, żeby nie był samotny.
A oni nas nie.
To ja ich zjem.
O.
Spadła!
Wypadł. O. Jest ścieżka.
Ale przecież ja na nią wjeżdżałem. No jeszcze jak byliśmy mali. Nie rozumiem, dlaczego są takie malutkie statuły, że nawet stąd nie widać, a są takie wielkie, co ostatnio zjadłem, nie? Pa, leżące, normalne. Te to są wersja na biurko. <laughs> A te są prawdziwe.
sto siedemdziesiąt sześć.
O, dobra, przedostatnia runda.
Kwiatki.
Dlaczego jeszcze nic nie zjadłem? No, no dobra.
Chyba se. No nie, żółwi.
Nie! Ty jedz! Ty bądź bardziej Justin Bieberowy.
Nie, nie jestem tak.
Wow! What the fuck?
Fuck yeah.
To się nazywa łączka.
Może te gwiazdki też się rozmnażają. Dlaczego ja nie mam? Tylko tak później znikają.
Bo. O!
O!
Pobiło rekord!
O!
Wow!
Jeszcze jak?
Z dwa razy! Nawet trzy. Hardcore, kwiatek to hardcore pobił lawę.
Wydabie trzy.
Dobra, powtórzenie. I tak pewnie, ciekawe czy kwiatki teraz wygrają też. Nie, bo tam nie będzie tej łąki zapewne. Chodź, jestem większy. La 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 la.
Niam, niam. I like jeździć po listach.
To są ziemniaki. Ziemniaki. <laughs> I kurczaki. I ziemniaki.
Ej, zjadam.
Ja myślę, że ty mówisz o tych... Ale la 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 la. Ja myślę, że... Au. <laughs> Ja myślę, że ty mówisz o tych... Aha, ha, ha. O tych... Yy... Ha, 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 X dwa. Myślałem, że ty mówisz o tym ryżu.
A.
Kartofelki. Lubię jeździć po ryżu.
A mi chodziło o list.
Wiesz co, tak sobie myślę, że my wtedy zjedliśmy jednak więcej tych listków niż kwiatów. Tak mi się wydawało wtedy. A tu się okazało, że kwiatów pobiliśmy rekord. Mamo, <laughs> teraz ja jestem piłką! Teraz ty jesteś piłką, bo jestem większy.
Mówię ci, że
Oni ganiają mniejszych. Żryj frajera.
A, to
Ninja!
Budyny! Budyny strzeli
Katana.
A pa! Ninja zastrzelił tego czerwonego. Lewy.
Ninjo, to ja jestem twoim ojcem.
O, teraz zabił pomarańcz.
Ty, wiesz co, myślałem nad zrobieniem takiego miksu.
Co?
Yy, yy, to, takie coś. Yy, stoi Dark Vader, to ja jestem twoim ojcem. I nagle, weź się, tato. A potem przyłącz się do mojej grupy. No co ty, tato? Napiszcie, co o tym myślicie. W komentarzach.
A!
Ty, Krzysiek, nie. Ty, Krzysiek, nie pisz. <laughs> Bo ty nie masz neta.
A, nie działa mi.
Popsuło się coś.
Niestety.
A mi się nie chce tam iść i to naprawić.
Nie wpadł
Chodź tu. Niam.
Ja
A ja ci gwizdam.
Nie, bo my jesteśmy zdrowi.
A ci, ja ci gwizdam.
Mm, może pobijemy rekord. Ty zobacz, jak się szybko zmienia. Ej, co? What? Wait, what? Co, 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 co to było?
A dinozaur
Godzilla. Bo to w końcu samuraje, nie? Czekaj, zjemy to, chodź zjemy tą Godzillę. Sprawdzimy, czy to na pewno Godzilla. I czekaj, zjedz ją, zjedz ją! Monter... Monster Zilla.
Pop
Eee, King Kong.
King, King Kong wielka, wielki motyl.
What the fuck? Cicho, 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 cicho. What the fuck? Dlaczego mój palec smakuje serem? Czekaj, ubiorę się. Dobra, a gdzie teraz pójdą? Jak myślisz? O nie! Ja wiem, gdzie oni pójdą. Pójdą do seks shopu. <laughs> I czego najwięcej? Ryżu. Nie. Chatek. Nie! Drzewek!
Drzewek rozmnaża coś.
<laughs> Drzewek. Tysiąc. No, to już nagramy za tydzień. Z chęcią bym teraz to nagrał, ale to jest, naj, to jest najdłuższa część.
Ja też bym chciał.
Jakie lowciam. Love dwukropek gwiazdka, dobra.
Nie, najwięcej misji jest w Egipcie.
Nie, tutaj policz sobie, czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, kurwa.
Aha.
Egipt jest najwięcej, ale Egipt jest nudniejszy, bo szybko się je przechodziło. Pamiętasz tą pierwszą misję? Trrr, i koniec. A tutaj jest każda misja osiem razy dłuższa od tej każdej tutaj razem wziętych i bla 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 bla. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i oglądajcie. Do zobaczenia, macha wam oczami ten glutek po środku.
Pa, pa.